Siemanko, witamy serdecznie w kolejnym wtorkowym wideoblogu, czyli jak Polacy radzą sobie na szklarni w Holandii.
Wideoblogu. Witam, witam. <laughs> Jak działają, nie?
Nie, słuchajcie, mamy wtorek, dzisiaj jest 15, 16, który dzisiaj jest?
<laughs> Jak żyją i w ogóle. 16, dzisiaj jest dokładnie 16.
16 marca. Godziny pracy, tak jak mówiliśmy wcześniej, pracujemy od godziny 8 do godziny 16:30 teraz.
8.
I dziwnie się nam wstaje rano, bo mieliśmy tamten tydzień na 7, nie?
Trochę na 7, tak.
A teraz nagle na 8, a później znowu będziemy mieli na 7.
Ale było na 7 i do 4, nie?
Do 7 do 4, no.
No, do 4, a teraz mamy...
Powiem wam szczerze, że wolałbym zaczynać na 7 i na przykład do 3 czy do 3:30.
Tak. No oczywiście, jeszcze wtedy coś tego dnia jest, nie?
Ale niestety zaczynamy na godzinę 8 do 16:30, ale za tydzień, za dwa będziemy z powrotem wskakiwali na 7.
8. No to na pewno, na pewno.
No i co? I głównie będziemy pracować do 4, do wpół do piątej.
I potem coraz wcześniej. Tak.
Jak będzie tej pracy mniej, to będziemy pracować krócej.
Krócej, ale oczywiście jak sezon się w pełni zacznie, to będziemy chodzić na godzinę 6. Więc jeszcze wcześniej.
Szóstą, tak, to gdzieś kwiecień, maj.
Tak.
Dobra, słuchajcie, bo sporo nowych widzów dochodzi codziennie. Codziennie dochodzi tak od 30 do 50 subskrypcji, czasem 20. Czyli codziennie są nowi widzowie i tam po raz kolejny musimy wytłumaczyć, o co chodzi z tą ceną, bo większość was stałych widzów wie.
Tak.
Bo i to może niech Adrian powie o tej cenie, jak to jest.
Przede wszystkim Was pozdrawiamy.
Tak, pozdrawiamy wszystkich nowych subskrybentów.
<laughs> Pozdrawiamy, tak, wszystkich nowych subskrybentów.
Mów, o co chodzi z tą ceną.
Cena, moi drodzy, to z tą ceną wychodzi tak. Cena zależna jest od tego, tu jest tak jak z giełdą, moi drodzy, że po prostu jest dana ilość papryki, przyjeżdża paru, kurde, klientów i oni na przykład mówią, ja chcę tyle papryki i ja daję taką cenę. Ktoś mówi, a ja potrzebuję więcej, dam ci więcej za nią na przykład. Nie taka licytacja po prostu. No i wtedy na bazie tego wyboru oni wybierają cenę, jaka cena jest. Codziennie ta cena się zmienia naprawdę, bo podskakuje z małych do naprawdę wysokich cen. Oczywiście wtedy, kiedy papryki jest bardzo dużo, wtedy cena automatycznie idzie w dół. Bo oczywiście dla każdego kontrahenta wystarczy tej papryki. Lecz gdyż jest tej papryki dużo mniej, wtedy każdy chce kupić tą paprykę, więc cena wtedy idzie bardzo do góry. Więc to wygląda tak jak na giełdzie. A te euro 20 to oczywiście to nie jest stała cena, która wychodzi od nas, bo ta cena się zmienia codziennie.
I te euro 20 to jest po prostu cena, która wychodząc od nas ze szklarni, ona jest po euro 20. Wiadomo, dojedzie tam, ktoś ją kupi za trochę więcej, a w sklepie będzie prawdopodobnie jeszcze więcej.
Tak, no. Jeszcze chciałem dodać, że ta cena się zmienia po prostu diametralnie, że przykładowo dzisiaj sprzedają po euro 20, a nagle budzą się jutro rano i mówią, że jest po 60 centów, a może być na przykład po 2,50.
Tak, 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 może być. Dostałem takie tabelki i
Także dostałem codziennie wiadomość i z tego co wiem, że jak jest cena powyżej euro, to nie są zadowoleni, a jak spada poniżej euro, to już wtedy nie są tak zadowoleni i praktycznie jak już jest tam poniżej Jurka, to nie zarabiają.
nie zarabiają.
Ale jak jest powyżej euro, to zarabiają i oni mają umowę na 11 ton dziennie, taką stałą, chyba na euro 20, a resztę sprzedają po cenie hurtowej, taka jaka jest w hurtowni.
Stałą, tak.
Dodam tylko taką ciekawostkę, że w tamtym roku były takie 2 czy 3 tygodnie, że papryka była po 2,20 za kilo na skupie i my zrywaliśmy od 30 do 40 ton dziennie.
O, to...
Zrywało naprawdę osób, bo wakacje przychodzą też dzieciaki, te szkolniaki mają wakacje, zrywało nas tutaj masa i chapaliśmy od 30 do 40 ton papryki dziennie. To jest kolosalna suma, nie?
Jest, jak to tak naprawdę się przeliczy, te kilogramy, te tony tego wszystkiego, to się tak wydaje, bo my podajemy tylko liczby, bo my tego nie mówimy, ile tu pieniędzy wchodzi, ale jak sobie ktoś tak przeliczy, to naprawdę są takie pieniądze, że naprawdę tygodniowo tu taki hajs się wyciąga, że to naprawdę ciężko sobie...
Mhm.
No głowa mała, no głowa mała, co mam powiedzieć, no głowa mała tak naprawdę, nie? Więc to by było na tyle.
Dobra, no myślę, że początek mamy zaliczony.
Tak.
Zapraszamy na krótkie intro i zaraz wbijamy się gdzieś do rajki i sobie coś tam pogadamy, nie?
Dokładnie. Tak, więc wbijajcie z nami, moi drodzy.
Yo!
Yo!
Tak, moi drodzy, jeszcze taką jedną ciekawostkę, bo wam kiedyś mówiłem, że tych plantów tutaj naprawdę jest bardzo dużo i oni co roku kupują nowe planty. Ale też wam kiedyś powiedziałem, że jak nasionko gdzieś poleci, że on kiełkuje wszędzie, że nawet tej rynnie. I tu mamy taki przypadek, zobaczcie. Jeden plant rośnie, normalnie w ziemi, bez niczego.
Tak zwana dzika papryka, nie?
Papryczka tak. Tu następny plant, tak samo. Nie wiem jak oni, o następny, następny, ale ja bym...
Jak one się wydostają, to ja nie wiem, jak to się przenosi.
No wiesz, to jest kurczę korzeń, on wszędzie pójdzie. Ale nie wiem, ale na jego miejscu to bym czekał i normalnie te potem planciki sam sesadził. No tak, tak by było chyba najlepiej, wiesz.
Nie, no co ty, stary, to musiało być tego mnóstwo.
Tak.
Zobaczcie, jakie wysokie. Stań przy, o, Adrian, przy plancie.
Tak, ale ja, zauważcie, bo ja jestem na betonie. Jak wejdę do rajki, to one będą jeszcze wyższe, nie?
Ta właśnie, wejdź do rajki. O, jest, zobaczcie.
Już jest dość wysoko. Jest bardzo wysoko. Oczywiście widać, papryki jest mnóstwo. Przy topowaniu teraz akurat dużo roboty nie ma, bo wisi tej papryki bardzo, bardzo dużo na tych plantach, więc one są obciążone, więc nie piją tak.
Bardzo, bardzo dużo, proszę państwa, wisi.
Tak, więc nie piją te planty, więc te łodygi nie idą do góry, moi drodzy.
Tak, ale teraz jak zerwiemy tą paprykę, nie?
Tak, to pójdzie bardzo, bardzo szybko.
To planty wystrzelą do góry i będzie dużo roboty na kręceniu.
Tak, więc zostańcie z nami.
Czyli na tak zwanym top and dry, nie?
Tak, więc zostańcie z nami, bo będziemy też mierzyć później oczywiście tą naszą gadzinę. A po takiej zrywce na pewno, na pewno ona wybije do góry.
To w piątek, no.
I
Dobra, może Adrian powie, co w pracy, ile osób pracuje na dzień dzisiejszy, co się dzieje, ile mamy pracowników?
raczej tak
Ile osób ścina paprykę, może powiedz?
to różnie bywa.
Tak około 10, nie?
Koło 10 osób ścina. Oczywiście jesteśmy cały czas taką samą ekipą, tylko doszły po prostu dwie osoby na ścinkę i przyjechały dwie osoby na kręcenie.
Pozdrawiamy, Bogdan!
Pozdrawiamy, pozdrawiamy. Właśnie to nasi topowacze, którzy właśnie przyjechali w tym tygodniu. Oczywiście też musieli...
Tak, przyjechała tutaj parka na sezon.
Tak, oczywiście też musieli przejść kwarantannę.
To są stali pracownicy, którzy
Tak, w sezonie przyjeżdżają na sezon, tak i...
topują w sezonie, czyli od marca do września sobie u nas pracują.
Tak, walczą z nami. Więc jest git, pamiętamy, im więcej ludzi, tym mniej roboty dla nas.
<laughs> Tak.
<laughs> Jeszcze jedna taka moja, chciałbym pozdrowić Bieniaca z tego miejsca. Jest to ziomek, który przyjechał do Holandii, nagrał kawałek hip-hopowy o Holandii i w opisie filmu wrzucę jego link, zaglądajcie tam, zobaczcie, jak chłopakowi się udało i piszcie, że jesteście z kanału Spinki Holland.
A jak wam się podoba kawałek, to piszcie, że jesteście z kanału Spinki Holland.
No i serdecznie pozdrawiamy i zachęcamy do obejrzenia tego klipu. I teraz takie małe ten, bo mamy nowy pomysł oczywiście ze Spinkim. Wiadomo, dużo ludzi wie, gdzie Holandia leży, każdy wie mniej więcej, jak ten język brzmi, ale po prostu tak, ale chcemy po prostu czasami jakieś słówka wtrącać po holendersku, na przykład dla ludzi, którzy chcą wyjechać, mają zamiar wyjechać, żeby wiedzieli, jak ten język brzmi i no po prostu jakieś takie drobne.
No dziwne, jakby ktoś nie wiedział, Orion. Po holendersku wrzucimy, no. To może przywitaj się najpierw.
A, goedemorgen allemaal.
Czyli?
Dzień dobry wszystkim.
Dzień dobry wszystkim.
Dzień dobry wszystkim. Teraz powiem wam, no to dobra, jeszcze z parę słówek.
Powiedz coś o plancie może.
Patrz.
Jak jest łodyga, powiedz.
Łodyga to jest tak.
Tak jak u nas słowo tak, to u nich jest łodyga tak.
To jest łodyga tak. Zobaczcie, ten plant jest hoog. Hoog, czyli wysoki.
Czyli wysoko.
Ten jest laag.
Lage plant.
Tak, lage plant, czyli niski.
Sznurek
Sznurek to jest touw. Touw to jest jeden. I touwtjes to są wszystkie te sznurki, nie?
to jest kilka. Jak my wieszamy sznurki, to mówią tauhange.
Tak, touwhangen, nie? No i nie wiem, <laughs> skomentujcie, czy chcecie takie filmiki, że my od czasu do czasu jakieś tam właśnie słówka holenderskie wdrażali do tego. Oczywiście będziemy wam tłumaczyć te słówka. Nie będzie tak, że będziemy gadać tylko w tym języku, żeby po prostu wszyscy nas rozumieli.
Tak, możemy tam jakieś ciekawe słówka wrzucić od czasu do czasu, nie?
No można, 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 nie?
A papryka to papryka po prostu, nie?
Papryka to papryka, no oczywiście, to jest tak samo, nic się nie zmienia. Oczywiście zielony to jest groen, nie?
Tam macie taką czerwoną puszkę. Widzicie? I tam w niej jest siarka. A puszka to?
Blik.
Blik, blikie.
Blik. I to jest roje blik, nie?
Roje blik.
Była, no bo już trochę wymatowiała, ale no.
Dobra, także jeżeli was interesuje takie coś, żebyśmy czasem jakieś słówka niderlandzkie wrzucali, wiadomo, my tam rozmawiać rozmawiamy, ten język nas nie jest perfekcyjny, ale coś tam wiemy, nie?
Wiadomo, nie jest taki perfekcyjny, ale no tak, dogadać się idzie, nie ma z tym żadnego problemu. Więc jakbyście chcieli troszkę, no to możemy tam w niektórych odcinkach, czy nawet co każdy odcinek, jakieś tam 2-3 słówka wtrącić, nie? Takie potrzebne po prostu na start, przyjeżdżając do pracy, nie? Żeby jak się wylać, gdzie się wylać <laughs> i takie tam różne, nie? Różnie bywa, nie? Bo
I nie lejemy w rajkach, nie lejemy.
niektórzy przychodzą i na przykład boją się zapytać szefa, żeby się załatwić, czy coś, czy nie idą i wiesz, i potem całą rajkę tak, nie?
No tak, wiem, dużo takich osób, no.
A gdzie tu do kim? No wiadomo, wiadomo, ale wiesz, jak przyjeżdżają nowi, młodzi, też nie wiedzą, no to też mogą trochę czuć dyskomfort, nie są pewni, nie umiem do kogoś podbić, żeby po prostu trzeba być otwartym na drugą osobę, oczywiście trzeba śmiałym być, tak.
Tak. I śmiałym przede wszystkim. I nie wstydzić się rozmawiać.
Dokładnie, dokładnie. Nawet jak nie umiecie, to zawsze idzie jakoś rękami wytłumaczyć, zawsze idzie coś zrobić, więc nie martwcie się, zawsze przyjdźcie do przodu.
Mówić łamanym językiem, byle jakim, ale mówić.
No i tak to wygląda, więc piszcie w komentarzach właśnie o tych, czy mamy to robić. No bo to, no mi się wydaje, że to była fajna sprawa, nie? Tak od czasu do czasu coś takiego wrzucić, żeby coś się działo, żeby trochę tego języka może być, jak najbardziej, nie?
Jasne. Myślę, że opcja może być ciekawa. A my tymczasem przenosimy się dalej.
Tak. Yo!
Tak, jeszcze jedna sprawa. Pod ostatnim filmiem bardzo dużo ludzi się doczepiło tego, że jeżdżę na polskich blachach. Więc no nie chce mi się też na wszystkie te komentarze odpisywać, bo naprawdę ich było bardzo dużo i cały czas praktycznie ten sam komentarz padał, dlaczego na polskich blachach. Więc moi drodzy, zrobimy odcinek. W następnym odcinku będzie o polskich blachach, ile kosztują, jak to wygląda prawnie, ile ja płacę za to auto i czy mam z tym jakieś problemy, czy nie mam problemów. Wszystko zostanie objaśnione w odcinku.
Zrobimy, myślę, Adrian, taki osobny
Odcinek.
odcinek, przepraszam, dlaczego jeżdżę na polskich blachach i podatek drogowy w Holandii, coś takiego i wszystko wam tam wyjaśnimy.
Tak, bo różnie piszą, różnie piszą, a nie będę po prostu na wszystkim odpisywał jedno i to samo, bo naprawdę aż palce bolą, więc zrobimy odcinek po prostu na ten temat i to będzie.
Adrian ma jeszcze starą taką klawiaturę, wiecie, od Amigi, to naprawdę go palce bolą jak pisze.
Tak, niektóre guziki jeszcze wyskakują, to sam drut jest, to wiesz, czasami się kaleczy.
O, pokaż męskiego planta, bo tu jest właśnie wywalony.
A,
Bo jak trafimy męskiego, to od razu go wywalamy.
tak, to musimy wywalić. Ten plant to jest właśnie męski. Zobaczcie, jak on wygląda. On jest całkiem inny. Zauważcie, moi drodzy, że nie ma tu owoca na nim. Widzicie, te kwiatki, one marnieją. One marnieją i to wszystko spada. I wtedy my takiego planta musimy wziąć i wyrzucić. Po prostu wymienić, bo mamy też rezerwy. Mamy tych plantów bardzo dużo rezerw, więc wymieniamy takie planty właśnie, jak są takie krzyważne, to je wtedy wyrzucamy, bo one nie będą dawały owoca w ogóle przez cały dzień.
A tam właśnie z tyłu jedzie naszych dwóch pracodawców.
Tak, naszych.
Także zobaczcie, w ogóle oni nie mają problemów z tym, że my nagrywamy. To jest jeden szef i drugi. Serdecznie pozdrawiamy.
Tak, pozdrawiamy, pozdrawiamy. A tu mamy rezerwę właśnie. W niektórych tych lajkach, tak, mamy taki na tackach.
Tutaj poukładali rezerwy, pokaż. O, akurat spadła, no, bidulka.
Ten akurat spadł, ale wiadomo, on już jest duży, więc on będzie spadał. I mamy takich rezerwów po szklarni.
One są wciśnięte między te dwa planty, nie?
Tak, między te dwa planty są wciśnięcie, stoi.
Sobie tak stoi na takiej, ja wiem, na takiej, jakby to powiedzieć, to jest taka podkład, tacka taka właśnie, tacka, brakuje mi tego słowa, jak kiedyś sprzedawali frytki na tackach w Polsce, pamiętam.
Tacy tak. Tak, no coś takiego, coś takiego. Steropionowa taka mała tacka, na tym jest ten plancik, one są w niektórych tralach porzucane, jest ich dość sporo. I w razie czego, jak właśnie takiego planta trafiamy, moi drodzy, to go wymieniamy na nowego, żeby dawał owoce.
Tak, ale w tym roku dość sporo ich jest, nie?
Jest, jest, jest. I powiem, że sam się zdziwiłem, bo trochę ich jest wyrzuconych, ale też tragedii nie ma.
Nie ma.
Też tragedii nie ma.
Dobra, no to fajnie, to lecimy dalej, nie?
Tak, lecimy dalej. Jo.
Słuchajcie, zrobiło się jakoś pusto, ponuro. Nie mogę znaleźć Adriana. Nikogo nie ma. Wszyscy ze szklarni zwiali. I po prostu jestem sam na szklarni. Nie wiem, co się dzieje. Jakaś taka ponura, nieprzyjemna atmosfera jest. I nie wiem, co robić. Szukam Adriana, a go nigdzie nie ma.
Suba, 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 dajcie suba.
Suba! Dajcie suba! Suba! Życie za suba! Yeah. I łapki też zostawiajcie.
Pozdrawiamy. Zostawcie subskrypcję.
Pozdrawiamy!